Szanowni Państwo, dzień po wyborach w Stanach Zjednoczonych. Trwa jeszcze liczenie głosów, ale wynik już jest znany. Następnym prezydentem Stanów Zjednoczonych od stycznia przyszłego roku będzie ponownie Donald Trump. Jak Państwo wiedzą, taki jest werdykt amerykańskich wyborców. To jest duże zwycięstwo Donalda Trumpa i też duża zmiana w polityce Stanów Zjednoczonych, bo temu zwycięstwu towarzyszy też no, powierzenie na mocy decyzji wyborców amerykańskich, można powiedzieć, pełni władzy Partii Republikańskiej, która e, e, poszerzyła dotychczasowy stan posiadania w Izbie Reprezentantów także o Senat, a więc obie izby Kongresu będą w tym momencie z większością republikańską, no i prezydent Donald Trump e, wywodzący się również z Partii Republikańskiej. E, Jak Państwo wiedzą, prezydent Andrzej Duda już pogratulował Donaldowi Trumpowi tego sukcesu. Podziękował również Polonii za aktywny i gremialny udział w wyborach, bo to jest rzeczywiście bardzo ważne, by Amerykanie polskiego pochodzenia byli rzeczywiście takimi dobrymi, przykładnymi, wzorowymi obywatelami amerykańskimi. I stąd te szczególne podziękowania pana prezydenta Andrzeja Dudy do nich skierowane. Szanowni Państwo, nie jest tajemnicą, że prezydent Andrzej Duda ma bardzo dobre relacje, także osobiste, z Donaldem Trumpem. One sięgają oczywiście czasów jego pierwszej kadencji, pierwszej kadencji pana Donalda Trumpa, kiedy to obaj prezydenci spotykali się wielokrotnie. Była, miała miejsce wizyta prezydenta Trumpa w Warszawie, trzykrotnie prezydent Duda odwiedzał Waszyngton i spotykał się tam z prezydentem Stanów Zjednoczonych. Oczywiście masa różnych innych spotkań na marginesie różnych wydarzeń międzynarodowych. Ale także w tym roku przecież panowie się spotkali w Nowym Jorku, by rozmawiać o ważnych sprawach z zakresu przede wszystkim bezpieczeństwa w bardzo trudnym, newralgicznym, można powiedzieć, wtedy momencie w kwietniu, w kwietniu bieżącego roku. Także te, te dobre relacje są oczywiście, są oczywiście Państwu znane. Natomiast trzeba też powiedzieć, że ta pierwsza kadencja prezydenta Donalda Trumpa, te lata dwa tysiące siedemnasty dwudziesty pierwszy, to był naprawdę bardzo dobry czas dla polsko-amerykańskich stosunków dwustronnych, bo to był czas, kiedy rozpoczęliśmy, można powiedzieć, współpracę ze stroną amerykańską w zakresie energetyki jądrowej. To był czas, kiedy podpisano pierwsze długoterminowe kontrakty na dostawy gazu skroplonego do Polski, tak ważne w kontekście tego, co później nastąpiło, czyli rosyjskiej inwazji na Ukrainę i ostatecznego wstrzymania, wstrzymania dostaw z kierunku, z kierunku rosyjskiego. To nam dało rzeczywiście dywersyfikację i bezpieczeństwo energetyczne. Ale bezpieczeństwo energetyczne to jedno, druga sprawa to jest to twarde bezpieczeństwo. Ja przypomnę, że to za prezydentury Donalda Trumpa zapadła decyzja, że w Polsce stacjonować będą w formule dwustronnej, bilateralnej amerykańscy żołnierze w liczbie pięciu tysięcy, czyli do tego, co wcześniej na szczycie NATO udało się uzgodnić jeszcze za prezydentury Baracka Obamy, że w formule natowskiej Amerykanie będą stacjonować w liczbie dziewięciuset żołnierzy. Za prezydenta Trumpa doszła liczba pięciu tysięcy, czyli no, ponad pięciokrotność tego, co było wcześniej. To miało bardzo istotne znaczenie. Podpisano też, przypomnę, ustawę o pogłębionej współpracy obronnej pomiędzy oboma państwami w dwa tysiące dwudziestym roku. Również bardzo, bardzo ważne wydarzenie dla naszego bezpieczeństwa. No i rzecz może symboliczna, ale dla wielu Polaków ważna. Przypomnę, że to za prezydentury Donalda Trumpa i przy wyraźnym wsparciu jego administracji finalnie zniesiono obowiązek wizowy dla Polaków podróżujących do Stanów Zjednoczonych. Więc możemy śmiało powiedzieć, że to był czas bardzo dobry dla relacji dwustronnych i pamiętamy i wspominamy tutaj w Pałacu Prezydenckim, pan prezydent, jego współpracownicy, wspominamy ten czas dobrze i ufamy, jesteśmy przekonani, że ten nadchodzący czas drugiej kadencji prezydenta Trumpa to będzie również dobry czas dla Polski i dla polskiego bezpieczeństwa i prezydent Andrzej Duda jest tego gwarantem. Prezydent Donald Trump rozumie perspektywę Polski, tak jak wspomniałem, odwiedził Polskę w dwa tysiące siedemnastym roku, ale rozumie też szerzej perspektywę naszego regionu. Ta wizyta też była wtedy związana przecież ze szczytem Inicjatywy Trójmorza, który odbywał się w Warszawie. I to nie jest przypadek, że nie tylko w Polsce, gdzie wśród tych urzędników i funkcjonariuszy publicznych, którzy byli w tamtym czasie aktywni, ale także w innych stolicach regionu ten czas jego pierwszej kadencji jest wspominany dobrze. Także w kontekście bezpieczeństwa, także w kontekście tej zdecydowanej postawy Donalda Trumpa w sprawie Nord Stream dwa i sankcji, które zdecydował się nałożyć na ten projekt, także w kontekście tych nawoływań do sojuszników, przede wszystkim, co tu dużo ukrywać, z zachodniej Europy, by wywiązali się ze swoich zobowiązań sojuszniczych i przeznaczali dwa procent, minimum dwa procent P K B na obronność, na zbrojenia. No dzięki temu stanowczemu i zdecydowanemu podejściu, a przynajmniej między innymi dzięki temu, dziś w NATO to dwadzieścia trzy państwa wydają tak, taką ilość na, na obronność, podczas gdy prezydent Trump rozpoczynał swoją pierwszą kadencję, było to raptem pięć państw. Także jesteśmy, jesteśmy dobrej myśli. To jest oczywiście ważne wydarzenie dla Amerykanów, to jest święto ich demokracji, ale to jest też dobra wiadomość dla Polski i dla naszego regionu. Dziękuję bardzo.
Czy wiadomo, czy, no pewnie tak, ale kiedy dojdzie do ewentualnie kontaktu, rozmowy telefonicznej prezydenta? Czy przed zaprzysiężeniem jeszcze, czy nie?
Na ra- Na razie taka, taka wizyta czy taki kontakt nie jest zaplanowany, ale zobaczymy, co przyniesie przyszłość.
Czy byłaby możliwość wyjazdu prezydenta na zaprzysiężenie?
Zobaczymy również. No to jest do tego, do tego czasu mamy jeszcze blisko trzy miesiące. To jest rzadko praktykowane, by głowa państwa pojawiała się na zaprzysiężeniach, ale zobaczymy, co przyszłość przyniesie.
Wracając do samego głosowania i podziękowań prezydenta dla Polonii, czy w ocenie prezydenta Polonia w większości swojej głosowała za Trumpem, czy, czy za panią Harris?
Najważniejsze jest to, że Polonia gremialnie głosowała i że dała świadectwo temu, co to znaczy być dobrym obywatelem, w przypadku Polonii amerykańskiej dobrym obywatelem Stanów Zjednoczonych Ameryki.
Czy korzystając z tej zmiany prezydent będzie chciał podejmować jeszcze nowe inicjatywy na rzecz pokoju na Ukrainie we współpracy z prezydentem Trumpem?
Wszystko przed nami, szanowni państwo, i co tu dużo mówić, ta zmiana na stanowisku, na tak ważnym stanowisku prezydenta, naszego najważniejszego sojusznika, również może mieć przełożenie na takie działania i w tym momencie analizujemy takie możliwości.
Czy ta zmiana nie budzi obaw pewnych pana prezydenta, zwłaszcza biorąc pod uwagę wypowiedzi kandydata na wiceprezydenta, który proponuje rozwiązanie no, niekorzystne, wydaje się, z punktu widzenia Ukrainy konfliktu?
Za politykę bezpieczeństwa i zagraniczną będzie odpowiadał prezydent i tu wiemy, jak bardzo stanowczym i zdecydowanym jest człowiekiem i nie sądzę, żeby w jakichkolwiek okolicznościach pozwolił sobie na to, by stracić twarz. Wręcz przeciwnie, myślę, że tu akurat możemy, możemy liczyć na twarde i zdecydowane stanowisko.
Ameryka, Stany Zjednoczone Donalda, Donalda Trumpa będą kontynuować politykę Joe Bidena przekazywania broni, pieniędzy Ukrainie?
Czas pokaże. To jest, to jest pytanie do naszych, naszych zachodnich, naszych zaatlantyckich sojuszników. Jestem przekonany, tak jak powiedziałem, że ta sytuacja będzie zmierzać w dobrym, w dobrym kierunku, bo też czas jest trudny i wymaga, wymaga być może bardziej zdecydowanych działań niż dotychczas. Dziękuję bardzo.